To jest Ekspres Biedrzyckiej i lider Konfederacji Robert Winnicki. Dzień dobry, panie pośle, kłaniam się.
Dzień dobry, witam.
Panie pośle, jak pan ocenia, już tak podsumowując, działania rządu dotyczące epidemii koronawirusa w Polsce? Mam na myśli ten parasol taki zdrowotny, który został nad nami roztoczony, mam na myśli restrykcje, które zostały wprowadzone, obowiązek noszenia masek od jutra, wczorajsze uroczyste witanie samolotu na lotnisku Chopina. Jakby tak pan miał to wszystko podsumować, to w skali szkolnej ocen wystawiłby pan co od jedynki do szóstki?
Truje. Wystawiłbym truje, dlatego że oczywiście rząd nie przygotował Polski na te niebezpieczeństwo wiele lat wcześniej, nie reformując służby zdrowia. To jest oczywiste i mamy bodaj drugi na świecie najwyższy wskaźnik zarażeń dzisiaj w ochronie zdrowia, co połączone z jej katastrofalnym stanem, no, budzi duże obawy. Dosyć wcześnie rząd zareagował na tle niektórych rządów europejskich. To jest może pocieszające, ale prawda jest taka, że jeszcze półtora miesiąca temu tak naprawdę mieliśmy do czynienia z bagatelizującymi wypowiedziami ze strony rządzących i to nie przynosi chluby. I to, że mają wielu kolegów wśród rządów państw europejskich, to wcale nie poprawia tego notowania. Natomiast no, jest dużo też przerostu formy nad treścią, no, tak jak to wczorajsze lądowanie. Prawda jest taka, że gdyby nie zniszczono polskiego przemysłu farmaceutycznego w ostatnich trzydziestu latach, czy chociażby przemysłu takiego jak produkcja włókiennicza w, w Łódzkiem, to nie musielibyśmy sprowadzać dosłownie wszystkich.
Albo nie wyprzedano zapasów z Agencji Rezerw Materiałowych?
Albo nie wyprzedano zapasów z Agencji Rezerw Materiałowych, to nie musielibyśmy dokonywać tak spektakularnych problemów i rozwiązywać tych problemów, które państwa mające u siebie produkcję rozwiązują bardzo prosto.
No właśnie, tylko teraz pytanie, czy my jeszcze jesteśmy w stanie cokolwiek nadrobić? Czy to już jest stracony czas i tak naprawdę no, przez ten stracony czas, przez to, że czekano zbyt długo, że bagatelizowano problem, u nas ta epidemia koronawirusa będzie trwała dłużej niż musiałaby trwać.
Panie redaktor, moim zdaniem nie do końca dobra jest ta metoda, którą rząd przedsięwziął. To znaczy uważam, że należało zastosować mocniejsze restrykcje punktowo, po to, żeby móc pozwolić gospodarce działać w szerszym stopniu.
Mhm.
To znaczy, zarówno jeśli chodzi o leczenie chorych na koronawirusa i izolowanie tych chorych, moim zdaniem niedostatecznie dużej siły środki są tutaj kierowane. To raz. Dwa, jeśli chodzi z kolei o restrykcje masowe, to znaczy dotykające wszystkich Polaków i wszystkie sektory gospodarki, to one są za daleko idące, bo po prostu będziemy mieli bardzo poważne problemy gospodarcze również z tego powodu. I po trzecie wreszcie, no ten brak um, masowego przeprowadzania testów, które powinno być od pierwszego momentu, zwłaszcza że już pod koniec stycznia wiedzieliśmy, jak drastyczne środki zastosował rząd chiński, to jest bardzo zła rzecz, bo według mnie to ta epidemia jest wielokrotnie większa niż podawane jest w rządowych statystykach. Jeśli czytamy teraz sześć siedem tysięcy zarażonych, to moim zdaniem te liczby sięgają dziesiątków tysięcy, jak nie setek tysięcy zarażonych w tym, w, w tym momencie. Dlatego, że większość, to są oficjalne dane, większość tych zarażeń przebiega w sposób łagodny, czasami nawet bezobjawowy, a wirus się po prostu sieje. Mamy doniesienia z całej Polski na temat tego, że już w lutym bardzo wiele osób wyjątkowo ciężko w tym sezonie przechodziło grypę. Wyjątkowo ciężko. Ja sam mam osób, które znam osobiście, e, takich doniesień na między pięć a dziesięć, tak?
Mhm.
A przecież <laughs> sięgam swoim, swoim, powiedzmy, kontaktami, nie wiem, maksymalnie kilkuset takich bezpośrednich. Więc, więc ten, ten koronawirus jest dużo wcześniej u nas, moim zdaniem, niż od początku marca. Mamy dosyć intensywne relacje z Chinami. Brak tych testów spowodował, że myśmy go relatywnie późno wykryli. W Niemczech, przypominam, pierwszy przypadek pojawił się już pod koniec stycznia i to nie jest tak, że u nas te półtora miesiąca był spokój. W związku z tym to wszystko jest takie niedookreślone i spóźnione. Ale może największym pozytywem tej całej sytuacji jest to, że ona może przyniesie trochę otrzeźwienie wielu ludziom, którzy spodziewali się, że teraz będziemy żyli w nowym, wspaniałym świecie, w którym nie ma granic, w którym wszystko można gdziekolwiek produkcję umiejscowić, byleby taniej, byleby można było więcej zarobić. Otóż nie. Bezpieczeństwo i taka, w granicach rozsądku oczywiście, bezpieczeństwo i samowystarczalność gospodarcza, taka jaka jest możliwa w danym państwie, w Polsce, jest potrzebna właśnie państwu po to, żeby reagować na sytuacje kryzysowe. A one będą się powtarzały, szanowni państwo, dlatego że w zglobalizowanym świecie musimy pamiętać, że kiedyś, to nie jest tak, że, tego, że takich przypadków jak ten koronawirus nie było. Prawdopodobnie były już w historii podobne historie. <laughs> Tylko, tylko jak one wyglądały? One wyglądały w ten sposób, że gdzieś taki patogen się ujawniał w jakiejś wiosce. Ta wioska była względnie odizolowana od świata, nie miała kontaktu. W tej wiosce wiele osób umierało, reszta się uodparniała i taki patogen po prostu w, z czasem obumierał w danej, na danym obszarze, na danej wiosce. W zglobalizowanym świecie, gdzie znieśliśmy granice, gdzie jest szybkość podróżowania i gdzie państwo, widzieliśmy to na granicach, ma problem, żeby skutecznie, e, prawda, swoje granice chronić, bo się okazało nagle, że jak wstrzymaliśmy, długo, długo to trwało, żeby, żeby w ogóle wznowić granice na, na południu i na zachodzie, na Odrze, Nysie i w górach, no to zanim w ogóle to zrobiliśmy, to to długo trwało, a po drugie zablokowaliśmy też ruch transportowy, czego, czego rząd nie chciał. Więc to nam mówi, że globalizacja, jaką znamy, się kończy, że globalizm się kończy i trzeba na nowo poważnie myśleć o państwie narodowym i narodowej gospodarce.
No dobrze, panie, panie pośle, jak pan sobie wyobraża taką, jak pan to określił, e, niezależność gospodarczą? Bo no, w dzisiejszym świecie tak mimo wszystko trudno. Proszę, proszę, proszę powiedzieć to właścicielom firm, którzy żyją głównie z eksportu i tak dalej.
Nie mówię, nie mówię, nie, no,
No, proszę teraz wytłumaczyć, jak mielibyśmy sobie dać radę bez pomocy finansowej z Unii Europejskiej, z której bardzo chętnie korzystamy.
ale pani redaktor, nie, nie, nie. Pół, ale znakomicie dajemy sobie radę bez pomocy finansowej z Unii Europejskiej, bo większość, naprawdę, pani redaktor, i odsyłam tutaj naprawdę też do przykładu Hiszpanii, która dwadzieścia lat wcześniej była największym beneficjentem środków <clears throat> unijnych.
Naprawdę.
Jak jej gospodarka wzrosła na tym, no to można zobaczyć w, w sytuacji nie tej koronawirusowej, tylko wcześniejszej, kiedy mieliśmy dwadzieścia procent bezrobocia i pięćdziesiąt procent wśród najmłodszych. Otóż pieniądze z Unii Europejskiej to jest tam pół procenta, jeden procent P K B, to nie tworzy żadnej nowej jakości w gospodarce, to są takie cukierki, Michałki, czasami sympatyczne, czasami miłe, ale w dużej mierze finansowane też z naszej kieszeni, z naszego budżetu, więc o tym pamiętajmy i, i naprawdę skończmy z tą, z tą mitologią. Gdybyśmy na każdym budynku użyteczności publicznej w Polsce wieszali tabliczkę sfinansowaną z polskiego budżetu, tak jak dzieje się to ze środkami unijnymi, to ręczę pani redaktor, że te tabliczki z informacjami o unijnych środkach by zginęły w natłoku wszystkich, które są.
Panie pośle, czyli le- lepiej tych środków nie mieć, niż je posiadać.
Lepiej je wykorzystywać, skoro i tak płacimy do Unii, no to je oczywiście wykorzystujmy, natomiast nie twórzmy wokół nich zbędnej mitologii.
A, no właśnie. No dobrze, panie pośle, ale...
Ja nie mówię o tym, że Polska, ja nie mówię o tym, że Polska ma być niewspółzależna ekonomicznie, bo to jest absurd.
Mhm.
Oczywiście, że dzisiaj cała gospodarka jest współzależna i żyjemy z eksportu i tak dalej. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że musimy mieć e, chociażby produkcję leków w kraju, możliwie dużą, możliwie szeroką. Musimy mieć produkcję wszystkich niezbędnych materiałów, te, które można, które w zakresie jakby, gdzie koszty nie są wielokrotnie naprawdę wyższe niż produkcja gdzie indziej. Te wszystkie rzeczy trzeba mieć u siebie i nie zasłaniać się tym, że można gdzieś dziesięć czy dwadzieścia procent taniej kupić na świecie, bo trzeba myśleć o tym po prostu poważnie i odpowiedzialnie. Nie można, zresztą to dzisiaj robią państwa, proszę zwrócić uwagę, Japonia przeznacza dwa miliardy na to, żeby przenieść produkcję z Chin z powrotem do siebie. Co robią Niemcy? Oni zawsze są dwa kroki przed wszystkimi w Europie.
Panie pośle, a wracając już do tej sytuacji takiej obecnej, bardzo, bardzo realnej, bardzo aktualnej.
Mhm.
Pana zdaniem rzeczywiście to odmrażanie powolne gospodarki, o której tak powolutku wspomina nieśmiało premier Morawiecki i minister zdrowia Łukasz Szumowski, się powinno już odbywać, a jeżeli tak, to w jaki sposób?
Ono nie powinno być powolutku, ono powinno być szybko, bo ludzie będą umierać z biedy, z głodu, z braku pracy, z, z rozpaczy, będą popełniać samobójstwa. Ale co znaczy, że powinna być szybko odmrażana gospodarka? To znaczy, że powinna być szybko wprowadzone, wysiłek państwa nie powinien być umiejscowiony na kontrolowanie wszystkich, tylko powinien być skoncentrowany na tych, którzy są w kwarantannie.
Mhm.
Być może trzeba by było zmienić zasady kwarantanny. Jak ktoś jest na kwarantannie, stoją opustoszałe hotele, schroniska, sanatoria. Być może powinien trafiać na pięć dni do takiego miejsca, po pięciu dniach mieć zrobiony test i potem stwierdzone, albo jest chory, albo, albo zdrowy.
No tak, tylko właściciele takich miejsc też chcą zacząć móc pracować ponownie.
Jak jest zdrowy, wraca do...
Hotele, sanatoria, inne miejsca, prawda?
Jasne, ale, ale oczywiście państwo musi płacić tym ludziom za to, że jeśli by tak robiło.
Mhm.
W tej chwili na razie jest tak, że państwo ani nie płaci tym hotelarzom, którzy, który, których, czy, czy sanatoriom, których ośrodki stoją puste, a zabrania im działać. Taka jest prawda. Chodzi mi o to, że zdecydowanie bardziej trzeba walczyć z tą epidemią punktowo, po to, żeby rozmrażać całość dużo szybciej. To jest moim zdaniem ta droga, którą powinniśmy pójść, bo tylko ta koncentracja, o czym mówią rządzący, mówi premier, wypłaszczanie krzywej, wypłaszczanie krzywej, ona może trwać miesiącami.
Mhm.
Może się nagle okazać, że minie nam lato, a epidemia wróci na, na jesień ze zdwojoną mocą, ponieważ, ponieważ nie będziemy zdecydowanie radykalnie z tym, z tym walczyć. Czyli punktowo bardziej, a ogólnie rozmrażać szybko gospodarkę.
Panie pośle, nie irytuje pana to, że Sejm zamiast rozmawiać właśnie na ten temat, o którym my w tej chwili mówimy, będzie debatował nad absolutnym zaostrzeniem ustawy aborcyjnej?
Nie absolutnym, tylko w przypadku aborcji eugenicznej. Dwa pozostałe wyjątki pozostają w prawie, to raz.
Ale proszę to wytłumaczyć naszym widzom, bo to dla wielu mogło zabrzmieć dość enigmatycznie.
Natomiast no, myśmy...
W tej chwili aborcja jest dopuszczalna, zabijanie dziecka nienarodzonego jest dopuszczalne wtedy, kiedy dziecko jest chore lub podejrzane o chorobę, będąc w łonie matki, kiedy jest czynu zabronionego lub kiedy jest zagrożenie życia i zdrowia matki. Tak? To są trzy przypadki, które dzisiaj, dzisiaj sprawiają, że można, można zabić dziecko.
Tak. Mhm.
Natomiast ten projekt, który dzisiaj wchodzi, mówi o tym, że jeśli dziecko jest chore lub podejrzane o to, że jest chore, bo również takie przypadki są kwalifikowane do aborcji, dzisiaj to jest jakieś, nie wiem, dziewięćdziesiąt pewnie procent aborcji dokonywanych w Polsce, to że w tym przypadku, jeśli ktoś jest chory lub podejrzany o chorobę, to dziecko konkretnie, to tego dziecka nie można zabić. Największą grupę tych, którzy dzisiaj są w ten sposób zabijani, to są, to są dzieci z zespołem Downa lub podejrzane o to, że mogą mieć zespół Downa. Dlaczego mówię o podejrzane? Dlatego, że w bardzo wielu przypadkach to jest kwestia prawdopodobieństwa. To jest kwestia określenia prawdopodobieństwa. Ja rozmawiałem ostatnio z panią genetyk, która się właśnie wycofuje z takiego zespołu oceniającego to prawdopodobieństwo, bo mówi, niestety większość moich kolegów, nawet jak jest dziesięć czy dwadzieścia procent prawdopodobieństwa, że dziecko będzie chore i to nie chore w sposób śmiertelny, można powiedzieć, że ono umrze zaraz po urodzeniu, to kwalifikują to już pozytywnie do, do aborcji.
Panie pośle, chciałam dopytać, jeżeli, jeżeli kobieta w tym projekcie, moment, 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 teraz moje pytanie jeszcze, bo chciałam doprecyzować to.
No i ta, ten projekt w tym, w tym kończy. Ale, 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 ale odpowiadając na pani pytanie,
Czyli chce mi pan powiedzieć, że ten projekt zakłada, że jeżeli kobieta została zgwałcona i zaszła w ciążę, to może tę ciążę usunąć.
to nie likwiduje się w tym projekcie przesłanki z czynu zabronionego.
Z gwałtu. Nazywajmy rzeczy po imieniu, panie pośle, bardzo proszę. Czyn zabroniony. No to takie...
Z czynu zabronionego, bo gwałt, bo gwałt to nie jest tylko gwałt, to jest kwestia też na przykład seksu z, z, z małoletnim poniżej piętnastego roku życia.
Mhm. Mhm.
To również jest czyn zabroniony, nawet jeśli nie jest gwałtem, to również jest to przesłanka obecnie obowiązująca w prawie aborcyjna.
Mhm. A jeśli ciąża zagraża życiu matki, panie pośle?
To jest dla mnie w ogóle naj, najbardziej taki, taki dziwny, dziwny zapis w prawie, bo zawsze jest tak, że jeśli jest przypadek, skrajnie zresztą rzadki przypadek medyczny, w którym trzeba wybierać między życiem matki a dziecka, to oczywiście jest to decyzja lekarzy i matki.
Mhm.
I w ogóle tu kwestia, kwestia zabijania dzieci nienarodzonych w moim przekonaniu tego zupełnie nie dotyczy, tak? To nie jest tak, że w momencie, kiedy mamy na szali jedno życie i drugie życie, to jakiekolwiek prawo, a nie zdrowy rozsądek lekarzy i rodziny i matki może tutaj zdecydować. To, to, to moim zdaniem jest w ogóle pewna dziwna konstrukcja prawna, która została, została wprowadzona.
Panie pośle, to proszę mi wytłumaczyć, skąd, skąd ten ogólnopolskie poruszenie, strajk, strach kobiet, które mówią, że będzie kazać im się rodzić w momencie, kiedy zostaną zgwałcone, ewentualnie, że będzie im się kazać rodzić, kiedy mm, ich życie będzie zagrożone. No co, co, coś tutaj, to pan na pewno dobrze zna ten projekt?
Ja tylko <clears throat> nie wiem skąd, znaczy ja wiem skąd, z propagandy środowisk feministycznych, dlatego że to jest problem, jak wskazuje praktyka statystyka Ministerstwa Zdrowia, to jest problem praktycznie nieistniejący. W ciągu roku to jest jeden, dwa, trzy przypadki, gdzie mamy aborcję spowodowaną na, na około tysiąc przypadków. To jest około jeden, dwa, trzy przypadki, gdzie mamy aborcję z czynu zabronionego. Przy czym czyn zabroniony, proszę pamiętać, że to jest nie tylko kwestia gwałtu, ale również seksu z, z, z małoletnim, tak?
Mhm.
Więc to jest problem, to jest na dekadę, to jest może, nie wiem, kilkanaście maksymalnie przypadków, że w, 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 w takiej sprawie jest dokonywana aborcja. To po pierwsze, miejmy ska- świadomość skali tego zjawiska i to, co dzisiaj i to, czego dzisiaj dotyczy ta ustawa, też pamiętajmy o tym. Ja nie uważam, żeby jedna tragedia, to znaczy gwałt, był przyczyną do tego, żeby zabijać dziecko, bo ono nie jest winny temu, temu gwałtowi. Ale przypominam, że ten projekt tego nie dotyczy, tak? Ten projekt, który dzisiaj będzie podał obrady Sejmu, tego nie dotyczy. Inna sprawa, że ten projekt oczywiście, jak i inne projekty obywatelskie, jest teraz procedowany, ponieważ był blokowany przez większość rządzącą przez poprzednie miesiące i poprzednie lata.
Mhm.
Ten projekt to jest projekt, proszę Państwa, z dwa tysiące, żebym nie skłamał, siedemnastego roku.
I jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności Sejm akurat teraz się nim zajmuje.
To jest projekt, który leży...
Teraz w dobie koronawirusa.
No bo większość rządząca blokowała w poprzedniej kadencji i blokowała w tej kadencji, dlatego dzisiaj trafia nam zarówno...
Nie... No właśnie, a teraz dlaczego nie blokuje, pana zdaniem? Nie, nie, nie widzi pan w tym nic dziwnego, nic zastanawiającego?
Yy, yy, t-, znaczy teraz wrzucają wszystkie projekty obywatelskie, yy, łącznie z...
Po to, żeby co?
Po to, żeby odbyć to na tym posiedzeniu Sejmu, na którym spodziewali się krytyki, ale też jest oczywiście wzgląd ustawowy, to znaczy jest trzy miesiące na rozpatrzenie i po prostu terminy też mijają, ale to nie jest żadne wytłumaczenie dla większości rządzącej, dlatego że oni po prostu powinni procedować je jak najszybciej, a nie odwlekać do ostatniego możliwego momentu.
Mhm. No właśnie. A czy to nie jest tak, że próbuje się przykryć sytuację nie najrówniejszej walki z koronawirusem po prostu?
Próbuje się. Próbuje się. Ochrona życia poczętego jest bardzo ważnym tematem, natomiast powinna być debatowana w, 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 znaczy nie powinna być debatowana, bo życie jest życiem i jakby nie podlega tutaj dyskusji, natomiast ta sprawa powinna być rozwiązana już w dwa tysiące siedemnastym roku.
Mhm. No właśnie. Panie pośle, jeszcze jedno pytanie dotyczące tej ustawy. Bo wie pan, ja się zastanawiam nad tym, czy to nie powinno być wszystko w odwrotnej kolejności, że jeżeli chce się zakazać tego typu aborcji, to czy jednak ktoś nie powinien najpierw pochylić się nad losem matek, które będą na przykład do końca życia musiały wychowywać nieuleczalnie chore dzieci? Czy ktoś nie powinien zająć się tym, jak im pomóc? Czy ktoś nie powinien zająć się tym, jakie zasiłki będą dostawać? Czy ktoś nie powinien zająć się tym najpierw, jak pomóc kupować pieluchy, kupować specjalne odżywki, jedzenie? Bo to jest tak, kobieto, będziesz rodzić, a co się stanie z tobą później, to my już mamy gdzieś.
Nie powinno tak być, panie pośle.
Powinien, pani redaktor, i ja przypomnę, że pani premier Szydło w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy poprzedni jeszcze projekt antyaborcyjny był odrzucany przez większość rządzącą w Sejmie, obiecywała taki właśnie pakiet. To pani premier Szydło obiecywała taki pakiet, który nie, nigdy nie wszedł w życie.
Mhm. No właśnie.
Natomiast ja chciałem powiedzieć, że my jako posłowie Konfederacji założyliśmy też w Sejmie zespół opieki okołoporodowej. Nawet widziałem na jakimś forum feministycznym wyśmiewanie się z tego, że mężczyźni założyli zespół opieki okołoporodowej. No tak, założyliśmy, bo jesteśmy ojcami, bo byliśmy przy narodzinach naszych dzieci, bo e, ojciec jest odpowiedzialny tak jak matka za, za dziecko. I chciałem na końcu powiedzieć, że e, to jest olbrzymi mit, że nie wiem, mężczyźni, którzy wspierają um, feministki walczące o aborcję, to działają na rzecz kobiet. Nie, oni działają na rzecz seksu bez zobowiązań, taka jest prawda. Facet jest odpowiedzialny, mężczyzna jest odpowiedzialny za dziecko, które, za życie, które poczyna i musi sobie z tego zdawać sprawę, bo jeśli namawia kobietę do tego, żeby zabiła swoje dziecko, to nie jest mężczyzną, to po prostu jest skrajnie męski.
Mhm. Mhm. Panie pośle, ma pan, widzę przypinkę Bosak dwa tysiące dwadzieścia. Czy to znaczy, że kampania waszego kandydata trwa?
No jasne, kampania trwa.
Bo ja już się pogubiłam.
Trwać nie powinna, bo domagamy się przeniesienia tych wyborów, no ale jeśli większość rządząca decyduje, żeby do, dociskać te wybory kolanem, no to, no to cóż, no tak się gra, jak, jak przeciwnik pozwala czasami, czy konkurent pozwala, no i taka jest sytuacja, więc, więc kampanię toczymy codziennie, praktycznie są jakieś nowe wydarzenia w tej kampanii, głównie konferencje prasowe.
Mhm.
Wczoraj na przykład Krzysztof Bosak przedstawił pakiet medyczny rozwiązań, które no, powinny pomóc bardzo obciążonej i tak już w tragicznej sytuacji służbie zdrowia. I dzisiaj kolejne wystąpienia chociażby naszego kandydata z mównicy. Mimo że kampania trwać nie powinna, to niestety trwa.
Mhm. Dobrze, panie pośle, tylko teraz pytanie. Czy pana zdaniem tak realnie, tak bardzo realnie do tych wyborów dojdzie w maju? Co mówi się w kuluarach? Bo to, jaki my dostajemy przekaz oficjalny, wiadomo, ale co się mówi w kuluarach?
W kuluarach mówi się, że wszyscy Jarosławowi Kaczyńskiemu to odradzają, ale on prze, prze do tego, bo boi się, bo boi się po prostu reakcji społecznej na fakt, że państwo jest nieprzygotowane ani do kwestii epidemiologicznej, ani do skutków gospodarczych. Taka jest opinia i mimo że wiele osób w rządzie...
Czyli mówiąc krótko, jeżeli nie zrobi tych wyborów teraz, to po prostu ich nie wygra za kilka miesięcy.
Tak, takie, takie jest, takie jest jego obawa, takie jest jego przekonanie i dlatego parcie tych wyborów za wszelką cenę.
Mhm.
Ja nie wiem, jak oni chcą, szczerze powiedziawszy, przeprowadzić te wybory. Wiadomość wczoraj w, w jednej z gmin w województwie podkarpackim, czyli też w, w jednym z miejsc, gdzie PiS ma bardzo wysokie notowania, pisze mi nasz człowiek, dzwonią do mnie z gminy, na dwadzieścia cztery komisje mają osiemdziesiąt pięć wakatów do obsadzenia, ludzie po prostu nie chcą pracować w komisjach.
Mhm.
Jak pani mi powiedziała, czy czy nowych ludzi nie dam do komisji, to ja powiedziałem, że prawdopodobnie czterdzieści procent tych, których już zgłosiłem, się wycofa. A i tak jesteśmy jednym z komitetów, które no, obsadza więcej niż inni, tak? Ja nie wiem, jak oni chcą przeprowadzić te wybory. Nawet korespondencyjnie ktoś musi liczyć te głosy.
Mhm.
Komisje muszą powstać i muszą liczyć te głosy, a wojsko w Polsce nie jest tak liczne, żeby i nieprzygotowane jest do tego, żeby liczyć głosy wyborcze. Pomijam już fakt, jak fatalnie by to wyglądało, że wojsko przeprowadza wybory.
Czy pana zdaniem te wybory będą legalne, jeżeli one się odbędą w maju? Chwila zwątpienia.
Będzie to kwestia, będzie to kwestia mocno problematyczna. Będzie to kwestia mocno problematyczna, zależy od tego, na jakich zasadach się odbędą. Już samo wprowadzenie tego częściowego, segregacyjnego głosowania korespondencyjnego, czyli wyłącznie dla ludzi powyżej sześćdziesiątki, jest bardzo mocno wątpliwe, wątpliwe prawnie.
Mhm.
Odbyło się ono w takich warunkach. Poza tym, że jest absurdalne, to znaczy pierwsza ofiara koronawirusa w Polsce miała pięćdziesiąt siedem lat, a nie sześćdziesiąt. To znaczy, że co?
Mhm.
Jak masz pięćdziesiąt dziewięć, to idź, zarażaj się, umieraj. No potem wprowadzili to korespondencyjne powszechne, którego zresztą tak samo jak i tego pierwszego nie są w stanie rzetelnie przeprowadzić. Po prostu w maju tych wyborów w takiej formie, poza trady- tradycyjną również, bo nie ma obsady do komisji wyborczych, nie da się rzetelnie, normalnie tych wyborów przeprowadzić e, od strony technicznej, organizacyjnej. Pomijam już aspekt prawny, chociaż on budzi no, ogromne wątpliwości, kontrowersje i na miejscu Andrzeja Dudy, nawet jeśli on spodziewa się zwycięstwa jeszcze w maju, to, to ja bym nie chciał w takich warunkach i w takiej, w takiej atmosferze być wybierany, po prostu ten wybór będzie kwestionowany później.
Jest to panu daleka osoba, mam na myśli polityczną bajkę, mówię o byłym prezydencie Aleksandrze Kwaśniewskim, ale on użył takiego określenia, że to byłby mandat zainfekowany koronawirusem.
No to tak, pan prezydent może tam się zna lepiej na tych azjatyckich wirusach niż, niż ja, natomiast no, byłby to mandat bardzo wątpliwy.
Mhm.
I jak powiadam, przy, przypomnijmy sobie Państwo, pomijając już cały aspekt legalności, zostawiając go na chwilę na bok, jak wyglądała sytuacja, przeciwko której zresztą protestowaliśmy bardzo aktywnie w dwa tysiące czternastym roku, gdzie po prostu nie błędy, zamierzone czy niezamierzone, ale, ale błędy Państwowej Komisji Wyborczej doprowadziły do zniekształcenia wyniku wyborczego, mówiąc delikatnie, mówiąc bardzo delikatnie, do zafałszowania wyniku wyborczego, jakie to wzbudziło ogromne kontrowersje i pytania do dzisiaj trwające o, o, o prawowitość tych, tych wyborów, chociażby do sejmików wojewódzkich. No to, to, to w porównaniu z tym, co działo się w dwa tysiące czternastym, te wybory, tamte wybory to byłyby super e, przeprowadzone.
Mhm.
O, straciliśmy chyba połączenie z Robertem Winnickim, ale zaraz spróbujemy połączyć się. Jest pan, panie pośle? O, dobrze, słyszymy się, dobrze, bo na chwilkę, na chwilkę straciłam z panem połączenie, przestałam słyszeć, ale, ale już jesteśmy, wszystko w porządku, więc proszę kontynuować.
Halo, halo? Jasne, a widzimy się?
Widzimy się też, tak, ja pana widzę.
A, okej, to ja, to ja państwa straciłem z, z, z ale, ale wy mnie widzicie.
Dobrze, pan, pa, pan jest widoczny, widzowie pana widzą, to jest najważniejsze.
Mhm. Jasne, <laughs> jasne.
<laughs> Panie pośle, wracając jeszcze do kwestii wyborów, czy to jest narażanie zdrowia i życia obywateli? Tak wprost. Czy pan uważa, że Jarosław Kaczyński prąc do wyborów naraża życie ludzi?
Naraża życie ludzi, naraża dla władzy. Niestety jestem ogromnie rozczarowany tym rządem, bo przez pięć lat zamiast... To hasło mi było nawet bliskie czwartej Rzeczpospolitej, którą postulował PiS jeszcze dziesięć, kilkanaście lat temu, ale to hasło zostało niezrealizowane. Oni wszystko robią, żeby utrzymać władzę, utrzymać się przy niej jak, jak najdłużej. No i mówiąc brutalnie, są to w stanie zrobić nawet, nawet za cenę narażania życia i zdrowia ludzkiego, co jest niedopuszczalne, co jest skandaliczne.
Mhm. Ja się zastanawiam, to w takim razie, skoro mają państwo taką opinię na temat tych wyborów, na temat ewentualnej nielegalności w ogóle ich przeprowadzenia, yy, mam nadzieję, że zaraz odzyskamy Roberta Winnickiego, bo teraz ja również go nie widzę. Yy, Panie pośle, słyszymy się?
Aha. Ja słyszę.
Teraz ja pana nie widzę z kolei, zaraz spróbujemy coś z tym zrobić. O, jest, cudownie, dobrze, tak.
A i teraz?
To, a to nie wiem, czy to coś u pana tam się nie dzieje.
Jasne.
To szybciutko jeszcze, czy wracając właśnie do kwestii...
Dzieje się coś u mnie, tak.
Tak, czy wracając do kwestii wyborów, dlaczego mhm. chcecie brać w nich udział w takim razie? Skoro one narażają życie ludzi, skoro są źle zorganizowane, bo ja tego nie rozumiem i to nie tylko dotyczy państwa, to nie tylko dotyczy państwa komitetu, tylko wszystkich komitetów, które o tym mówią, ale startują.
Pani redaktor. Mhm. Pani redaktor, nieobecni nie mają głosu. To znaczy, gdybyśmy się dzisiaj wyłączyli z kampanii wyborczej, to właściwie stracilibyśmy jedyną szansę w ogóle, żeby o tym mówić, żeby sytuację naświetlać.
Mhm.
Więc e, dlatego, dlatego trzeba po prostu, e, żeby ta sytuacja e, nie stała się dla rządzących takim narzędziem no, ustanowienia takiej denominacji politycznej zupełnie bezprawnej. Jestem daleki od stwierdzenia, że te wybory będą oczywiście, prawda, od początku do końca nielegalne, ale będzie to budzić wątpliwości. Oczywiście będzie to budzić wątpliwości. Natomiast nie można oddawać pola. Po prostu oddawanie pola w tym momencie będzie takim milczącym trochę przyznawaniem racji, kapitulacją przed rządzącymi, którzy nie powinni mieć wrażenia, że teraz wszyscy im ustępują właśnie w, w takiej sytuacji, w takich okolicznościach.
No dobrze, panie pośle, to pan powie z pełną odpowiedzialnością sobie, swoim wyborcom przede wszystkim, wyborcom swoim, <clears throat> wyborcom Konfederacji, wyborcom Krzysztofa Bosaka, kochani, idźcie na wybory, to jest bezpieczne? No przecież pan im tego nie powie.
Kochani, mam nadzieję, że będziecie mogli pójść na wybory na jesieni. Cały czas o to walczymy, cały czas o to apelujemy. Według mnie obecnie nie ma możliwości technicznych, organizacyjnych przeprowadzenia rzetelnego tych wyborów w maju i sądzę, że władza wreszcie się ugnie i te, do tych wyborów dojdzie na jesieni. Tym bardziej nie możemy odpuszczać.
Skąd ten pana optymizm, że władza się ugnie?
To nie jest optymizm, to jest brutalny realizm, pani redaktor. Po prostu skandal, jakim będzie przeprowadzenie tych wyborów w maju, skandal, mówię nawet pozaprawny, techniczny, organizacyjny, no to będzie taka rzecz, która, którą wreszcie nawet Jarosław Kaczyński do niego dotrze, że może zmieści jego władzę. Po prostu. Moim zdaniem wreszcie do kogoś to na Nowogrodzkiej dotrze.
Robert Winnicki, lider Konfederacji. Panie pośle, bardzo dziękuję za to spotkanie. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia panu życzę.
Dziękuję bardzo. Kłaniam się. Wzajemnie.
To był Ekspres Biedrzyckiej, Robert Winnicki. Do zobaczenia.